Panie Jezu Chryste, zawierzam Ci moje dzieci, moje wnuki, moje prawnuki, prosząc o miłosierdzie i błogosławieństwo Twoje.
Panie Jezu Chryste, przepraszam Cię za wszystkie moje grzechy. Przez nie właśnie tyle masz ran na swoim ciele, na swojej duszy. W tych ranach chcę zanurzyć wszystkich moich bliskich, mojego męża, córkę Marię, syna Jana, wszystkich moich bliskich z rodziny, tych żywych i tych, którzy już odeszli. Proszę Cię, ulecz nas krwią swoich ran. Proszę Cię o miłość. Proszę Cię o wszelkie łaski, które są nam potrzebne, abyśmy mogli zmartwychwstać i żyć z Tobą w niebie.
Jezu, dziękuję Ci za to, że pomagasz mi układać moje życie, za to, że każdego dnia pokazujesz, jak mogę być lepszym człowiekiem. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twoją ofiarę na krzyżu, za to, że przyszedłeś na świat, stałeś się jednym z nas, byśmy my mogli stać się tak jak Ty.
Dzień trzydziesty dziewiąty. Agacińscy pod krzyżem. Taki miałem pomysł. Tak chciałem, żebyśmy na koniec Wielkiego Postu po prostu powiedzieli Ci to, co i tak wiesz, co gdzieś tam w naszych sercach jest. No ale jak się formułuje, to człowiek nagle widzi, że czasami gada głupoty, a czasami widzi, co naprawdę jest ważne. Się zastanawiam, czy to ja trzymam krzyż, czy, czy ty trzymasz mnie. Patrzę na krzyż, a myślę o swoich krzyżach. Jeżeli w tym jest mi trudno i tego nie rozumiem i nie ma bliskiej osoby z nami, pomóż mi zobaczyć trochę więcej. Trochę więcej poza mną i nie kręcić się tylko wokół swojego krzyża.